Siema widzowie, tu znowu iPowered, a w tym odcinku pokażę wam, jak łatwo wykonać wyzwanie podpal wrogich graczy lub budowlę wrogich graczy. Możemy właśnie to w bardzo prosty sposób zrobić. Za chwilę wam zaprezentuję jak, a wy zostawcie jeszcze suba na tym kanale i łapę w górę pod odcinkiem. Także polecam wam wejść sobie na naparzankę i polecieć w to miejsce, ponieważ tutaj powinny być świetliki gdzieś między tymi drzewami albo coś. Po prostu zbieramy sobie świetliki. O, na przykład tutaj są, pyk. Wywalamy się od burzy czy coś. I po prostu czekamy na jakichś graczy, aż będą koło nas, nie? Dobra widzowie, ja tutaj widziałem przeciwnika, który sobie wybudował takie rampy. Także widząc to, tutaj możemy sobie puścić świetliki. Tu jakiś ziomek nas sprayuje. Rzucamy jeszcze tutaj w niego. I wyzwanie powinno być zaliczone. Tak. Także co, ja już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Widzimy się w kolejnym odcinku. I siemano.